Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Mamy nowe nabytki, tak w sumie to nowe zwierzęta. I są to dwie kuski i koziołek. To są kozy zarejestrowane, kolczyków jeszcze nie mają, ale będą zakładane. Yy, mamy od właścicielki, a my je będziemy zgłaszać. Są to dwie kuski i koziołek. Koziołek jest właśnie ten tu. Ma na imię Gieniu. Kuska bezrożna Jadzia i kuska z rogami Madzia. Na razie się boją, bo one są tu dosłownie chwilę. Są przywiązane tak na razie prowizorycznie, a po niedzieli już będą takie paliki i póki nie będą miały wybiegu, to będą wyżerały tu. Także no. Ona jest najstarsza, ma dwa i pół miesiąca, a ta ma z koziołkiem półtorej miesiąca. <clears throat> Także tutaj mają owies dany, bo chcę trochę je schęcić i sianka. Później im przyniosę wody. Fajne kuski, także zaraz jak wieczorem jak je wprowadzimy, to pokażemy wam, gdzie mają swój mm, boks, także to ujmę. Kuski są w czterdziestu pięciu procentach angobulijskie, także fajne. Koziołek raczej będzie sprzedawany. Także tutaj nie ma wagi, żeby się z nim przywiązać, a kuski na pewno będą dobrych kilka lat. No, tu mogą sobie jeść, one mają długie, żeby nie było. Te. Patrzcie na to. Już się też tak nie boją. No. I właśnie tutaj mają. Koziołek ma trochę krótsze. Będzie zaraz tutaj trochę modyfikowane będą miały te uwiązy. Także super. Już tutaj zaczynają podjadać, zwłaszcza Jadzia. Tam koziołek coś owsa próbował. No a Madzia to jest tak no, najbardziej się boi. Tutaj wam jeszcze pokażę, jak one już będą na swoich stanowiskach. Pierw to muszą wyjeść, wiadomo, bo na razie tu będą wiązane. Ale tutaj mają, widzicie, tak przy płocie. O, a potem będą tu, tu i w ogóle. Jadzia już coś je. No, jeszcze się, ale tu będą sprzątane właśnie te gabaryty zaraz jak strata przyjedzie. Bo się wiadomo będą plątać. Ja je pilnuję teraz. Trochę im wysypałem. A nie są tak płoche, u poprzedniej właścicielki to chodzą, także ja je tu przyzwyczaję do siebie fajnie.